Cześć moi drodzy, ja jestem Zielarz i witam was w kolejnym odcinku Legend of Grimrock 2. Zdecydowałem, że wrócimy się do tego przejścia, bo ono było ukryte, więc na pewno nie jest główną fabułą. A jak tutaj pójdziemy, to pewnie będzie właśnie główna jakaś taka fabuła. Chyba że to jest w ogóle dodatkowy pokój, to jest dodatkowy, a główna fabuła jest przy naszym kręgu, do którego się zaraz wrócimy. O, co mamy? Tak, to jest sekretne pomieszczenie, więc na pewno tutaj nie będzie głównego wątku. Zwiedzimy sobie, co mamy zwiedzić i wrócimy się do naszej jaskini. Dobra, tak zerkam tutaj, czy w wodzie może być jakaś niespodzianka? W sensie sekret? Zajmijmy się może najpierw tymi oto żółwiami. Boom! Oj, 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 oj. Mocno skubane. Dobra, jeden leży. Mięsko szybko do ekwipunku. Pyk, pyk. Tu z daleka spróbujmy strzelić za 7, no. Niech i tak będzie. Wow, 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 wow. Tu coś mi czarny wyszedł. No raczej chyba w guzik nie trafiłem. Bum. Zaatakujmy. I leży. Pięknie. Jeden z was, kochani widzowie, mówił mi, żebym oddalił trochę mikrofon. Ale boję się, że jak będę siedział sobie tak na luzie, jak teraz, i nagle zacznę cicho mówić tak normalnie, bo się skupię, to nie będzie mnie słychać. Dlatego wolę mieć troszkę bliżej. No ale jeżeli dobrze mnie słychać, no to możecie napisać, to się oddalę troszkę. Dobra, co my tu mamy? Patrzę na te skrzynie tak najpierw, bo myślę, że mogą być jakieś zaklęte skrzynie albo jakieś pułapki, coś takiego później. Dobra, spróbujmy otworzyć. Locked? Okej, czyli teraz lockpicki się przydadzą. Zapiszmy grę, gdyby nam się nie udało. Gdyby nam się nie udało tego otworzyć, to spróbujemy sobie jeszcze raz. To może tutaj? Tak, to... A to nie działa tak. Okej, myślałem, że będziemy jakiś zamek ruszać, coś kręcić kluczem, tutaj wytrychem. Ale nie, to się po prostu otworzyło. Okej. Co my tu mamy? Kolejną potkę z życiem i jakąś maskę. Tralm Tribal Mask. Co to daje? Protection 3, super. Energy 5. No spoko. Chociaż w ostatniej części, czyli w pierwszej części w sumie, nie zauważyłem, <clears throat> żeby energia była przydatna do bicia. Niby jak uderzamy, to spada nam ta energia, ale jak było 0, to nadal mogłem uderzać, więc tego nie zrozumiałem. I Evasion minus 5 without light armor proficiency. Czyli jeżeli nie mamy wyćwiczonego light armor, To jest light armor? Gdzie jest light armor? Na drugim poziomie jest light armor. Tak. Czyli drugi poziom musimy wbić tutaj, żeby były light armory. To od razu sobie wbijemy na tych postaciach teraz. Chociaż nie, na tym muszę... Broń. Dobra, to na razie naszemu Minotaurowi to założymy. Energii mu trochę wzrosło, protection też. I evasion spadło o minus 5, czyli rzadziej będzie trafiał, czy częściej będzie go trafić? Ciągle nie mogę tego zapamiętać. Z automatu klikam escape, żeby wyjść z czegoś. A to nie tak, tak to nie działa, moi drodzy. Dobra, wracamy się do naszej jaskini. Ja nadal mam kawkę, bo nagrywam pod rząd odcinki. Ach. Super. Czy tu mamy zwiedzone? No to idziemy tam. Zobaczymy, co tam będzie. Bo jak tam będzie główny wątek, no to będziemy musieli się wrócić. I co? No i spojrzeć na ten róg, ten okrąg na środku, co był. Czekajcie, poprawię się lekko. I lecimy. Drag character portrait with mouse to change party formation. Tak, możemy sobie na przykład maga do przodu dać, ale no to mamy teraz dobre ustawienie. Wręcz idealne. Na zewnątrz chyba przy takich skałach nie ma ukrytych guzików. W skałach, tak w sensie, że jak klikam sobie. Co tutaj będzie wykopane? Patrzcie, może coś tu będzie. No niestety. Jeszcze nic mi się nie udało tak wykopać. Może musi być jakaś górka czy coś. A, tu jest guziczek. Tu nie ma absolutnie nic. Klikamy guziczek. Aha! Mam cię. A tutaj kopaliśmy coś, patrzcie. A, czyli to jest po prostu wyjście, przejście, przechodzimy i tu jest główny wątek fabularny, okej. No to idziemy. A i tutaj mamy takimi kwadratami, patrzcie. Każdą lokację mamy innym kwadratem zaznaczone, czyli wiemy, że tu już wszystko zwiedziliśmy, co było możliwe i idziemy do kolejnej lokacji. Tutaj autosave'a może walnę, czemu nie? W pierwszej części to się nie zacinało, tak. Nie było takich zacięć przy używaniu czegokolwiek, a tutaj już zauważyłem kilka takich. Dobra, pochodnie sobie odłóżmy. Czyli tak, pyk i wołamy. Oho! Ty weź ty, idź mi stąd. Pierwszy boss, patrzcie. Pierwszy boss. Ale ma skubany dużo życia. Dawaj, dawaj, dawaj. Strzela jeszcze, patrzcie. Dwa są, o matko. A raczej dwa pnącza, bo to jest pewnie jeden boss.
O kurczę, nie wyjdziemy stąd? Dobra, udało się. Co, nie możemy tak stać. Trzeba się ciągle ruszać. Połowa życia już zeszła, dobra. Co jest, Jamet? O co chodzi? Nie wiem, sobie zeszło znowu, ale... Zacięła mu się broń? Czy co? O, strzelił, dobra. Może byliśmy za blisko, o to chodziło. Nasz Minotaur trochę cierpi, to dosyć mocno. Mana nam się skończyła. Kurczę. Dobra. Nie strzelajcie do mnie. O. Dobra, strzelimy trochę jeszcze. Minotaur prawie ginie, więc użyjmy sobie potki na nim. Dobra. A! Okej. Jeden leży. I drugi leży. Pięknie. Wow. To było mocne, naprawdę. Zebraliśmy jakiś kryształ. Patrzcie. Power gem. Power gem. Okej. Okay. Czyli klejnot mocy, tak? Power gem, tak. Gem to był klejnot. Czy to nam się otworzyło, czy to już... Nie, to chyba wcześniej... Tak, tutaj już coś było wcześniej, okej. Powiem wam, że jak na pierwszego bossa... W ogóle bossy w pierwszej części nie było czegoś takiego. Pod koniec gry tylko był boss. Tak to przechodziliśmy, przechodziliśmy, przechodziliśmy i piło się po prostu potworki. To jest fajne urozmaicenie. Jakby pod koniec każdej takiej lokacji większej był boss, to by było naprawdę ciekawie. No i nie był łatwy. Gramy na poziomie normalnym, a on był naprawdę konkretny jak na pierwszego bossa. Było blisko, nasz Minotaur pożegnałby się ze światem. Wiecie co, pójdę jeszcze do tego kryształka. Użyjemy go, żeby <clears throat> odnowić sobie nasze tutaj wszystkie statystyki. Życie i manę. Energię w sensie. Ale dlaczego broń mu się zacięła? Czy coś takiego jumped było? Może za niski poziom mamy tego strzelania i czasami nam się broń zatnie, czy coś w tym stylu. Nie mam pojęcia. Przydałoby się, że jak wychodzimy z pierwszej lokacji, to jeszcze nam pokazuje na przykład, ile skarbów znaleźliśmy, ile jeszcze brakuje i tym podobne. To bym kombinował wtedy, a tak to no nie wiem, czy mam wszystko, czy nie mam wszystkiego. No dobra, idziemy dalej. Wchodzimy do lasu.
Dobrze, co my tu mamy? Woreczek i Twigrot Forest, czyli jakiś las. Sadzony grot. I am grot. Grzybek. To z pierwszej części, tam były takie grzybki. W tą stronę iść, czy w tamtą? Dobra, na razie pójdziemy w tą. Coś już słyszę. Oj, tutaj powiem wam, że będzie... Co tam stoi? Tu w środku. Będzie ciężko coś zobaczyć. Takie grzybki, no są do zauważenia, ale... O fuck. Właśnie, to stoi. Czyli wiecie co? Pójdziemy sobie jednak w ogień. Bo moim zdaniem on był najmocniejszy, tak wiecie, że najwięcej obrażeń zadawał. Tylko zdenerwowało mnie to w pierwszej części, że jak poszedłem tylko w ogień... O. Tylko w ogień poszedłem, to nagle przez pół gry potem były potworki, które ja nazywałem ognikami. To były elementale takie ogniste. No i miałem, kurczę, problem, bo nie mogłem ich magiem po prostu bić, tylko rzucałem ich tymi shurikenami. Biłem tutaj z miecza, z maczugi, bo mój minotaur akurat jak ktoś nie oglądał pierwszej części. O, znowu się zacięło. Patrzcie. Znowu. No i teraz wystrzeliło. Tylko myślałem, że w niego trafię. No i ogniem nie mogłem ognikowi nic zrobić. Więc miałem problem, dlatego teraz idę w dwie różne jakby... Dwa rodzaje magii. Ale przeskoczył skubany. No i znowu się zacięła broń. Amunicja nam się kończy, więc nie powinniśmy w to inwestować. To jest taki dobry dodatek. Więc jak mamy, to możemy sobie strzelić. Ale po pierwsze zacina się, po drugie ma amunicję, więc ja bym w to nie inwestował. Jako tako, czasami spoko, ale tak to throwing. Throwing na maksa i lecimy. Dobra. Coś tu hałasuje dziwnie. Okej, zbierzmy sobie tego grzybka. Musimy zwracać też... A właśnie, worek tam wypadł. Jest, dobra. Mamy alchemię, możemy robić potionki. Healing Potion, One Blood Drop, czyli ten właśnie czerwony grzyb, którego podnieśliśmy. A żeby zrobić Energy Potion, czyli na energię, to jeden Etherweed. Etherweed. Dobra, ale to nam niepotrzebne. Zaraz zobaczymy, które to jest Etherweed. To jest Etherweed, czyli to jest na życie, to jest na manę. Można się zorientować. Ale to? Nie wiem. Zobaczymy. Edward need to use the mortar in hand. Aha. Okej, no dobra, no to weźmiemy sobie do rączki. O, ale fajne. Zobaczcie. Czyli co, wkładamy to i od razu nam potka wychodzi. Super. Nice, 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 nice. Jak damy dwie... Czy ja coś straciłem przy tym? Nie, dobrze. Jak damy to plus to.
No weź to anuluj. A to plus to. To chciałem usunąć. Dobra, czyli na razie nic więcej nie umiemy. Poróbmy sobie tak. A, bo to jest do usuwania, dobra. Myślałem, że to jest jako enter. Okej, zróbmy taką potkę. Tu jest to super rozwiązane. Taką potkę. Nie gromadzą się te butelki, to było bardzo denerwujące. I nie wybieramy, do której butelki chcemy włożyć. Nie wiem, na przykład nie, możemy mieć tylko mikstury życia, albo tylko mikstury many. A tutaj nie mamy ograniczonych butelek, więc możemy sobie robić pyk. Jak mamy roślinkę, to po prostu mamy potiona z maną. Czyli robimy sobie tyle, ile możemy. Super. No to tak to ja mogę współpracować. Do tego woreczka kolejne jedzenie. Nasi wojownicy są troszkę głodni, więc ich nakarmmy. Tutaj cyk i cyk. Dobra, wszyscy najedzeni. Ten ma dwa worki z jedzeniem. Trochę może dużo unieść, więc spoko. I lecimy do przodu. A co tu było? To jakiś głaz. Bum? Nie. Jestem ciekaw, gdzie ja będę mógł kopać. Gdzie ja będę mógł kopać? Znaczy wszędzie mogę kopać, ale gdzie będzie coś zaznaczone, co nas nauczy, jak kopać. Jakiś pierwszy skarb do wykopania, czy coś takiego. Dobrze, co my tu mamy? Tam już słychać kogoś. Tutaj będzie drzewiec, więc rozwalamy to od razu. Znowu się zacięło. Dawaj. No i słabiutko z tym. Z 60, ale oberwał. Oj, oj, oj. Strzel, dobrze. Ale byśmy utknęli teraz, jakby nas zaszli tak. Tutaj uderzmy. Mocne te drzewce są. Znowu się zacięło. Bum. Nie jestem pewien, czy ten ogień będzie nam potrzebny. Myślałem, że właśnie takie drewniane stwory będą bardziej wrażliwe na ogień, ale widzę, że tym piorunem bardzo dużo im zabieramy, więc chyba jest to zbędne, powiem wam. Się ciągle zacina. Dobra. Wiecie co? Tak teraz myślę, że jakbym drugi raz grał, to chyba bym dwóch magów wziął po prostu. Bo oni są mega, mega wykokszeni. Tego noża sobie nie użyjemy, tak? Szkoda. Dobra, spróbujmy na razie jeszcze postrzelać, dopóki amunicję mamy. Okej, tu jest jakiś grzybek. Na życie, dobra, to potem sobie zrobimy potki, jak nam zabraknie, bo na razie mamy ich dużo. No tutaj nic, trochę się gubię w tym lesie, bo wszędzie jest identycznie.
Znowu skała, tutaj co? Przejście. Ok, czyli tędy mogliśmy przejść. <clears throat> I kolejne drzewko? Nie, tutaj akurat nie ma. Nie ma drzewca. Okej. W tą stronę? Tak, Jezu, 4 rozgałęzienia. Nieźle. Tam coś łazi za drzewami. Jakieś łachmany, dobrze. Naszyjnik, patrzcie. Tu możemy kopać? Chyba nie. O kuźwa. No chodź do nas. Dobra. Puh, poszło. Teraz tutaj jeszcze. Czyli tego nie trzeba rozwalić, żeby z tego wyszedł drzewiec, tylko one po prostu też wychodzą. Bez żadnej takiej jakby informacji dla nas. Tutaj patrzcie, leżą jakieś kości. Spróbuję to wykopać. Próbowałem to zrobić wcześniej, ale nothing. Ale się nie dało, bo nas zaatakowali. A tutaj mamy... Klikaj. Kolejne. Pyk. Dobra, tu coś jest. No tak średnio. Czyli co, tutaj tylko te łachmany były, tak? I naszyjnik, ok. Resist Cold 50. No okej, nakładamy na razie na tego. Tutaj Protection 3. Ale jeżeli nie mamy Light Armora, Proficiency, no to minus 5 to Evasion. No to niech nosi na razie ten nasz kolega. On prędzej pójdzie w armory <clears throat> niż zielarz. Minus. Tak, próbujmy ich po nazwach nazywać. Zielarz, Minos, Szczurzyk i Edward. Nożyce ręki. A Beautiful Gem, bo tak nie przeczytałem jeszcze tego. Beautiful gem that radiates light in all the colors of the spectrum. Czyli przepiękny nie diament, tylko klejnot, powiedzmy, emitujący światłem różnych kolorów. No, okej. Pewnie kiedyś się przyda. <clears throat> Pójdźmy tu do przodu. No i chyba tutaj. Gdzie ten drzewiec? On tu był i zniknął nagle. No bo tam go słychać dopiero. Weźmy sobie woreczek i uciekajmy dalej. Co w woreczku? Potka? O! Patrzcie, Earth Magic Level 2. Poison Bolt. A, Earth. To my nie poszliśmy w Earth.
No to nie zatrujemy sobie nikogo. Ale to mnie jakoś nie... Jakoś to powietrze tak nie... Znaczy nie powietrze, tylko Jezu. Ziemiste jakby czary jakoś mnie nie... Nie ciągnie mnie do nich. Dobra, woreczek. A jeszcze tutaj nie przeczytaliśmy <clears throat> listu. I see you have made some minor progress. Widzę, że no, osiągnąłeś progres, tak? Dobrze, dobrze. Antidote, but don't let it get your head. This is just the beginning. To jest dopiero początek. It could be almost the end. Albo może to być twój koniec. It all depends entirely on you. Wszystko zależy od ciebie chyba, jeśli dobrze rozumiem. Here is a tool you might find useful. Trzymaj tutaj narzędzie, które może ci być potrzebne. Surely you can figure it out. Co to dostaliśmy, czy co my tam dostaliśmy? A, to na potki, dobra, do robienia tego. Okej, to jasne, że nam się przyda. Tutaj już nie było nic. Tu jeszcze mamy jedno przejście, ale no dobra. Tu nic ciekawego. Tu jest jakaś brama, dobra. Tu jest brama, ale klucz nam jest potrzebny. Więc tu jeszcze nie podejdziemy. No to wracamy się, a tutaj na drzewku może jakieś ukryte coś? Nie. Ale w lesie, żeby nie było żadnego ukrytego wejścia. Słabo. O Jezus Maria. Uff. Chodzące drzewa to nie jest coś, co ja lubię, naprawdę. W ogóle nie widać go, to jest najgorsze. Okej. Bum. Dobra, udało się. Idziemy do przodu, mamy 20 minut, więc kończymy tutaj właśnie przed tą jaskinią odcinek, a w kolejnym odcinku schodzimy na dół i szukamy klucza. O, patrzcie, amunicja kolejna. Więc jeszcze chwilę z tą bronią pochodzimy. No, tak więc dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko!